jako specjalista i pracując tam wprowadzałem nowe techniki. Było nas niewielu, było nas chyba trzy czy cztery osoby, które właśnie zajmowały się kartografią, a później fotogrametrią się zajmowałem również z kolegami. I tutaj właśnie bardzo się przydał mi ten zakład pracy, bo Bogdan wiedział, co potrafię i co możemy zrobić. Zaczął mi dostarczać materiały do podziemia, gdzie robiłem matrycę i dostarczałem mu. To od roku chyba siedemdziesiątego nastąpiło. Po rozruchach, po rozruchach na wybrzeżu. To już się zaczęła taka praca w zasadzie. Bardziej regularna. Oraz dostarczanie materiałów samych, no, bo te materiały, które ja miałem, to było wszystko reglamentowane. W tych czasach nie można dosta- było dostać papieru, maszyny do pisania i innych rzeczy. Farba, to wszystko trzeba było zdobywać. Kupować gdzieś, gdzie się dało, w firmach, które to robiły, w drukarniach, prawda. Po siedemdziesiątym roku postanowiłem pływać, ale niestety nie otrzymałem książeczki żeglarskiej. No więc dalej pracowałem w, w kartografii. Robiłem najróżniejsze roboty dla różnych instytucji. Znam swoich kolegów. Byli bardzo i są porządni, bo nie wpadłem. Nie wpadłem, a jeszcze mi pomagali w, w, w pracowni, prawda.